Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Ja jestem Łukasz, a to dziesiąty odcinek programu Wieści ze Świata. Jak zawsze jest ze mną Paweł,
Witam serdecznie.
ale jest, jest dzisiaj z nami osoba, którą możecie widzieć coraz częściej na, na, na naszym kanale, czyli Adrian Mroczkowski.
Dobry wieczór Państwu.
Witaj.
Witam Ciebie, Łukaszu, witam Pawle i witam naszą wspaniałą publiczność.
Tak jest. Dzisiaj się spotykamy w dniu ważnym dla U S A i dla amerykańskiej demokracji, ponieważ zapadł wyrok bezprecedensowy, bardzo ważny. Pawle, zacznij ty. Powiedz dokładnie, o co w, o, w ogóle, w ogóle chodzi i czemu to jest aż, aż, aż tak ważne dla U S A?
Wyrok zapadł wczoraj, to jest wyrok Sądu Najwyższego, ale całą historię musimy przenieść się parę miesięcy wstecz do grudnia. Chodzi o to, że pierwszy raz w historii Stanów Zjednoczonych wiodący kandydat jakiejś partii został wykluczony z możliwości kandydowania, najpierw w prawyborach. Zaczęło się od tego, gdy Sąd Najwyższy Colorado, Colorado, który to stan jest tradycyjnie demokratyczny od około piętnastu do dwudziestu lat, czyli rządzą w nim osoby przeciwne Trumpowi i przeciwne jego partii, jego idei, przyjął postanowienie, że Trump nie może być wystawiony na liście wyborczej w prawyborach, które to się dzisiaj odbywają. Głosowanie mimo wszystko, mimo że to jest stan demokratyczny, wszyscy nominaci Sądu Najwyższego tego stanu są z partii demokratycznej, bo popierający demokratów, był przyjęty bardzo niewielką większością, bo cztery głosy za, trzy głosy przeciw. W ślad za Colorado wiele innych stanów zaczęło próbować takie rzeczy forsować i udane to się, udało się to jedynie w stanie Maine, gdzie to, gdzie to właśnie zostało takie przyjęte rezolucja, że Trump nie może być wystawiony na liście wyborczej, dlatego że przyczynił się do puczu, do zdrady przeciwko państwu, zdrady przeciwko narodowi i nie może brać udziału w tych wyborach. W wielu innych stanach były również takie wysiłki przedsięwzięte, ale nawet w takim stanie jak Kalifornia, który jest zdecydowanie bardzo lewicowy, zostało to odrzucone, czy przez Sąd Najwyższy, czy przez prokuratora generalnego, czy przez inne instytucje, ale zostało to odrzucone. Ale to był tak naprawdę wielki precedent, bo to się nigdy w historii Stanów Zjednoczonych nie zdarzyło. I Trump wraz ze swoją drużyną zaskarżył to, najpierw wyrok w Colorado, a potem do tego także dołączyli wyrok w stanie Maine, do Sądu Najwyższego całych Stanów Zjednoczonych. Tam arytmetyka jest trochę inna, bo sześciu na dziewięciu członków jest nominatami Partii Republikańskiej, czyli tej sprzyjającej Trumpowi. I tutaj można było się spodziewać wyniku. Ale ten wynik był nawet bardziej Dobry dla Trumpa? Można tak powiedzieć, że dobry, bo dziewięciu, wszystkich dziewięciu sędziów Sądu Najwyższego głosowało za tym, że Trump może wystartować gdziekolwiek. I to jest nawet demokratyczni nominaci. I to jest, można powiedzieć, wielkie zwycięstwo Trumpa, albo raczej wielkie zwycięstwo możliwości ludzi do głosowania na wybranych przez nich kandydatów. Bo tak naprawdę z większymi perturbacjami, że ktoś nie może startować, no to było przyjęte może po wojnie secesyjnej świeżo. A tak to w historii to się nigdy nie zdarzyło. Nawet osoby, które się znajdowały w więzieniu, mogły startować w wyborach. Więc właśnie. I ta rezolucja została przyjęta jednogłośnie przez Sąd Najwyższy, ale czterech sędziów Sądu Najwyższego, czyli mimo wszystko mniejszość, powiedziała: dobra, przyjmujemy to, Trump może kandydować, ale nic więcej nie, my nic więcej nie chcemy procedować. Oczywiście to było trzech nominatów demokratów, ale także nominatka pani Amy Barnes, nominatka pana Trumpa. Co ciekawe, też powiedziała, że nie chce żadnych innych spraw procedować w tej sprawie. O co chodziło? Nie powiedzieli tego otwarcie, ale to chodzi o immunitet Trumpa. Czy on, jego obowiązuje wciąż prezydencki immunitet? O czym żeśmy wspominali w poprzednim odcinku, to dwóch sędziów tylko chciało to procedować, a reszta nie chciała, ale potem zmienili zdanie. Jak wspomniałem wcześniej, to czterech sędziów na dziewięciu musi procedować jakąś sprawę, żeby to zaczęło przejść, przechodzić przez te tryby Sądu Najwyższego. Przynajmniej czterech. Ale część zmieniła zdanie, nie wiemy którzy. Część zmieniła zdanie, no i jednak to będzie procedowane. Ale jak widać, to już jest opozycja wobec tego w samym Sądzie Najwyższym i to nie tylko wśród demokratów, lecz także wśród samej nominatki pana Trumpa, pani Amy Barnes.
Dokładnie tak. Adrianie, bo ty nie jesteś raczej fanem Trumpa, więc jak, jak, się, jak to powiesz, jak, ty, jak, to, jak to wygląda według ciebie, tak cała ta sytuacja?
No to, czy jestem fanem Trumpa, czy nie, to w tej, w tej sytuacji nie ma znaczenia, ponieważ przynajmniej tak sądzę, że wobec prawa, prawa wszyscy są równi, a przynajmniej powinni.
Mhm.
To, o czym jeszcze Paweł nie wspomniał, to w świetle tej decyzji Sądu Najwyższego nie do końca też chodzi o to, że Trump ma pełną wolność w kandydowaniu. Jemu ta możliwość kandydowania wciąż może zostać odebrana, jednak tej mocy nie mają Stany, ani żadne, czy to jakieś lokalne izby, czy to jakieś lokalne sądy. Decyzja odnośnie banu na, na udział w wyborach zależy tylko od kongresu i no powiedzmy rząd, rządu federalnego. Także formalnie wciąż istnieje możliwość, że Trumpowi ten udział w wyborach może zostać zabrany. W rzeczywistości tak to się nie wydarzy, ponieważ większość w jednej z izb mają republikanie i żeby to przeszło, to no nie ma opcji, żeby oni to poparli. Musiałoby dojść do jakiegoś dużego wyłomu, sorry, wyłamu. I no to się po prostu nie wydarzy.
Ja tak tylko dodam, że sam Trump się też odniósł do tego wyroku, gdyż na, na łamach Truth Social stwierdził, iż ta decyzja jest wielką wygraną, wygraną, wygraną dla Ameryki. Czy według was te, też to jest wielka wygrana dla Ameryki, czy to jest po prostu kolejny czyn tej kampanii?
No to za- zależy dla kogo. No, ja uważam, że no, tak nie, niezależnie od tego, jak wygląda sytuacja stricte polityczna, to jednak przepisy konstytucji są podtrzymane w tym przypadku. Czyli, no nie wiem, uważam, że w jakiś sposób to może być uznane za wygraną. Dla, dla Trumpa to jest na pewno duże zwycięstwo, ponieważ taki potencjalny zakaz prawdopodobnie świadczyłby o tym, że te najbliższe wybory by przegrał. Pomimo to sytuacja z banowaniem go w poszczególnych stanach też jest o tyle chaotyczna, tak bym to nazwał, że jeżeli już takie procesy były, to raczej były robione przez demokratów w stanach, gdzie właśnie demokraci mają większość albo które częściej wygrywali. Także nawet gdyby Trump w tych stanach nie kandydował, to pewnie i tak by to by nie robiło znaczenia, bo one już na jesień będą prawie że na pewno po stronie Bidena w wyborach. I urzędujący,
A to nie do końca to ci, nie do końca ci rację przyznam, bo,
i urzędujący prezydent pewnie ma większe szanse je wygrać.
bo na przykład stan Maine, który właśnie przyjął wcześniej już tę rezolucję, że Trump nie może kandydować, ma inną ordynację wyborczą. Tylko dwa stany w całych Stanach Zjednoczonych mają inną ordynację. Nebraska i Maine. W tych stanach jest rozdzielone wedle, wedle okręgów do wyborów do Izby Reprezentantów. Bo w każdym innym stanie kandydat, który wygra choćby jednym głosem, zdobywa wszystkich delegatów z tego stanu. A w Nebrasce i w Maine osoba, która wygra w danym okręgu wyborczym, w danym dystrykcie, dostaje, wszyst- dostaje jednego reprezentanta. W Maine, tak jak i w Nebrasce, no to to jest czterech.
Po trzech albo czterech.
Czterech, czterech jest w Maine, a w Nebrasce czterech albo pięciu, teraz już nie pamiętam. Ale, ale powiedzmy, że tak. I w Maine jest taki jeden okrąg, co właśnie głównie obejmuje tereny wiejskie czy przedmieścia, w których republikanie tradycyjnie wygrywali. I to było bardzo możliwe, że Trump w tym właśnie okręgu wygra. Czyli jeżeli by nie mógł kandydować, to już jeden głos elektorski mniej dla niego.
To prawda. Chociaż w tym przypadku sądzę, że różnica jest na tyle niewielka, że ten jeden głos raczej nie, nie robiłby różnicy. Także nawet gdyby taki wyrok zapadł, to raczej nie byłaby to aż tak wielka strata dla Donalda Trumpa. No chyba, że naprawdę wy...
No i ja patrzę... No.
No chyba, że wybory były napra- naprawdę na włosku, na co się raczej nie zanosi.
Czy ja wiem?
A ja właśnie myślę, że tak może być. Może być tak.
Właśnie te, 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 też tak sądzę, bo są stany, gdzie jest naprawdę bardzo blisko między, między tymi dwoma partiami, więc no
No ja, ja, tylko, ja tu mówiłem,
No tak dziesięć najpopularniejszych scenariuszy wyborczych, które się mogą zdarzyć, to jeden na dziesięć przewiduje, że może być dwieście sześćdziesiąt dziewięć do dwustu sześćdziesięciu dziewięciu. Z tym, że właśnie, jeżeli by w Maine nie mógł startować Trump, no to wtedy by miał dwieście sześćdziesiąt osiem do dwustu siedemdziesięciu, czyli Trump by wygrał.
no to o tym nie słyszałem akurat.
Więc no, ja myślę, że to mało prawdopodobne, ale jest to możliwe.
No to może
Tak myślę.
Tak, możliwe, możliwe.
możliwe.
I właśnie tym, tym akcentem przy, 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 przejdź, przejdźmy płynnie do tematu równie ciekawego, ponieważ dzisiaj są p-, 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 wybory w partii, obu partiach, ale ja się teraz, się teraz skupię na temacie partii Republikanów, gdyż mam wyniki na żywo z godziny dziewiętnastej czasu loka-, czasu, dziewiętnastej, tak, czasu polskiego.
Polskiego.
Obecnie prowadzi Donald Trump z wynikiem dwustu siedemdziesięciu trzech głosów delegatów, a Nikki Haley jest daleko za nim, gdyż ma dopiero czterdzieści trzy głosy. Jak, jak, jak skomentujecie?
A masz wyniki z poszczególnych stanów?
Jeszcze mogę mieć, mogę mieć.
Nie, to, to co on mówi, to są wyniki na dzień dzisiejszy. To są przed tymi głosowaniami, przed Super Tuesday, przed Super Wtorkiem.
Tak. A w partii demo-, demokra-, demokratycznej to wygląda następująco, gdyż Joe Biden ma dwieście dwa gło-, dwie, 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 dwieście sześć głosów, a pozostali kandydaci tylko dwa głosy, więc no przewaga jest ogromna w tym.
Aha, okej. To nawet nie do końca mowa o kandydatach, tylko o tej opcji uncommitted, czyli w teorii na żadnego z kandydatów.
No właśnie. Tak.
O czym, o czym rozmawialiśmy
Dokładnie tak.
A pan Phillips nie ma dwóch przez przypadek z New Hampshire?
też ostatnio na podcaście.
Nie. Nie.
Nie. Hmm.
Nie. Ym, <clears throat> więc właśnie do was, do, do was pytanie. Czy według was jest szansa, żeby jeszcze się coś zmieniło, czy, czy już po tym, po tak wąskiej, prawda, czy wąskiej, tak, po, po tak krótkim czasie wiemy już, e, jaka to będzie za, za, za parę dni.
Nie wydaje mi się, żeby tu do jakiejś zmiany miało dojść. Tak jak, tak jak też mówiłem wcześniej, zarówno Biden, jak i Trump mają na tyle dużą przewagę w swoich poszczególnych prawyborach, że naprawdę nie sądzę, żeby oni mieli nagle, nagle któryś z nich miał przegrać tutaj. Biden wygrał swoje wszystkie prawybory, w jakich brał udział. Trump wygrał wszystkie oprócz jednego w stanie D C, a właściwie w dystrykcie Kolumbii. Pokonała go Nikki Haley, zgarniając tam też kilku delegatów. I to było jej jedyne zwycięstwo dotychczas. Na razie się chyba nie zanosi, żeby miała wygrać coś podczas Super Tuesday. A nawet jeżeli wygra, to nie sądzę, żeby miała wygrać któryś z większych stanów. Tu się jeszcze przekonamy pewnie za jakieś kilka godzin, kiedy już, no ewentualnie jutro, kiedy już prawybory wtorkowe dojdą do końca i będziemy mieli oficjalne wyniki.
Jeżeli właśnie chodzi o, to, to, o ten problem, to Nikki Haley miała pośród takich normalnych stanów, bo Dystrykt Kolumbii tak naprawdę nie jest stanem, tylko takim okręgiem stołecznym, po prostu osobno
No tak, tak.
Dystryktem.
wydzielonym, no dystryktem, można tak powiedzieć.
Ale tam wciąż głosy idą.
Tak, tylko że nawet za Reagana tam osiemdziesiąt pięć procent w wyborach głównych, nie w prawyborach, osób głosowało na demokratów.
Mhm.
Za Trumpa to już chyba dziewięćdziesiąt dwa procent z tego co pamiętam.
To też
Więc to, to tak naprawdę republikanie wiedzą, że na pewno tego nie wygrają. To jest ostatni stan, w którym by wygrali. Już daleko, tak, nawet w Kalifornii jak jest proporcja, tam sześćdziesiąt do czterdziestu, tutaj jest dziewięćdziesiąt dwa do ośmiu, no to, no to właśnie. Ale tak jest normalnych stanów, w których Nikki Haley miała najlepsze szanse na wygraną, to było New Hampshire, w której cała lokalna społeczność republikańska, że tak powiem, tam gubernator Chris Sununu, który jest bardzo popularnym gubernatorem, poparł ją tam prokurator generalny, sekretarz stanu, lokalnego stanu i wielu lokalnych polityków, kongresmenów, to tam mimo tego przegrała czterdzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu dla Trumpa. A nawet w jej rodzimym stanie, w Południowej Karolinie, w której wyłożyła, jak już wcześniej o tym wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, dużo więcej pieniędzy niż Trump. Trump wyłożył około trzech milionów dolarów, jego kampania, a Nikki Haley trzynaście milionów dolarów. Przegrała sześćdziesiąt do czterdziestu dla Trumpa w tym przypadku. I to były najlepsze stany, w których mogła wygrać, najłatwiejsze dla niej. A teraz to już będzie tylko trudniej. Więc nie sądzę, żeby cokolwiek wygrała. A jeśli chodzi o Trumpa, no to on w niektórych stanach, tak jak na przykład w Teksasie, to tylko on startuje, czyli tam można oczywiście dopisać głos, bo w Ameryce jest taki, jest taki system, że można dopisywać kandydatów, no ale, no ale nie oszukujmy się, no, urzędujący prezydent zazwyczaj ma większe szanse na wygraną.
To prawda.
Czy tam w stanie Północna Karolina, to to jest też coś takiego, że tylko głosuje, można głosować na Bidena, albo że żaden z powyższych, czyli nie Biden. No więc no nie oszukujmy się, Biden na pewno wygra, Trump też prawie na pewno wygra.
Taki urok wyborów. Mhm.
A Pawle, takie pytanko, czy może według Ciebie coś się zmieniło od naszego odcinka ósmego z, z tą analizą do, y, doktora
Lickmana?
Lichtmana? Czy te punkty jakoś się zmieniły według Ciebie?
No to byśmy musieli prze-, przeanalizować każdy punkt po kolei, ale no teraz ogólnie taka atmosfera polityczna w Ameryce jest bardziej ku Trumpowi się schylająca, że tak powiem. To wszystko przez wiele wpadek Joe Bidena. Wiele wpadek, no i też ten kryzys na granicy, no i finansowanie Ukrainy. I ogólnie ludzie niejako zaczęli zauważać, no dobra, Trump jest zły, ale chyba jednak Biden jest gorszy.
Bo patrzą na swoje portfele i też, no nawet zobaczmy na ceny paliwa. Ceny paliwa za Trumpa to było wahające się oczywiście, ale tam powiedzmy dolar pięćdziesiąt za galon, dwa dolary za galon, a teraz no to to jest w zależności od stanu, ale około tak trzy dolary za galon, to dwukrotnie więcej. No a na polskie warunki to i tak jest oczywiście bardzo mało, bo to trzy dolary za galon to jakby przeliczyć na szybko to trzy złote za litr, no to proszę sobie to wyobrazić, ale no ale właśnie, ale to dla Amerykanów to, to jest jednak duża różnica.
No tak. Tak, a co według was się, się zmieni do czasu właśnie wyborów? Co możemy jeszcze, czego, czego możemy się jeszcze dużego, tak, o, po obu tych partiach spodziewać? Obietnic, nie wiem, jakichś czynno, jakichś, wiesz, wydarzeń, kampanii i tak dalej. Czego się możemy po nich takiego nie, niespotykanego spodziewać? Adi może za-, zacząć.
To mogę ja zacząć. No, dziękuję bardzo za wywołanie mnie. Właśnie niedługo będzie State of the Union coroczny, który zostanie udzielony przez Joe Bidena. I tak się też spekuluje, że jeżeli będzie to dobrze poprowadzona przemowa, to może dać mu małego boosta w sondażach. Wiadomo, w zależności, w zależności od tego, o czym powie, jak to powie, to może dostanie tam, nie wiem, z procent dwa więcej poparcia. To wciąż jest no, dość mało, tym bardziej, że do wyborów jeszcze kilka miesięcy, ale już nawet teraz sondaże z poszczególnych stanów, szczególnie ze, ze swing states, o ile są na korzyść Trumpa, to ta przewaga zaczyna powoli słabnąć. Nawet ostatnio pojawił się sondaż ze stanu Georgia, w którym Joe Biden wyszedł na minimalne prowadzenie, tam bodajże też jednoprocentowe. To jest ten sam stan, który został przez Joe Bidena wygrany w ostatnich wyborach. Także to też nie jest takie niemożliwe, żeby teraz miał, miał ten stan ponownie zgarnąć. Tym bardziej wiele zależy od tego, jeszcze, jeszcze co zarówno Trump oczywiście, ale też co zrobi Joe Biden w najbliższych miesiącach. Ostatnio, tutaj powołując się na, na portal The Hill, Joe Biden zapowiedział, że pójdzie na taką mini wojenkę z firmami lekarskimi, między innymi firmami lekarskimi, które dokonują takiej taktyki podnoszenia cen leków. O co chodzi? Chodzi o to, że poszczególne firmy żądają sobie za, jako cenę leków stawkę zupełnie wyższą niż na przykład wynosi standard rynkowy. I to jest też nieraz problem w Ameryce. Najczęściej to widać w kwestii insuliny, która jeszcze do nie tak dawna potrafiła kosztować setki dolarów, a bodajże rok temu lub dwa lata temu zostało zmienione prawo tak, że teraz wynosi około trzydzieści pięć dolarów dla poszczególnych obywateli. Kto wie, być może takie działania, jeżeli Joe Bidenowi uda się to zmienić, może trochę poparcie więcej zyska. Widzieliśmy też, jak wiele Joe Biden zrobił, żeby wspomóc osoby, które kiedyś brały kredyty studenckie. Biden bardzo wielu obywatelom z, no, po prostu anulował te kredyty, także ludzie już nie muszą ich spłacać. Co no, według mnie było dobrą decyzją. Niektórym się to nie podoba, oczywiście, to już no, mamy dwie strony konfliktu.
Errata.
Być może też oddam Pawłowi głos, bo widzę, że też też chce coś
Nie,
Tak, tylko bym
powiedzieć.
bo errata.
chciał, tylko bym chciał jedną kwestię. Mogę? Mogę tylko jedną rzecz, bo właśnie Adi poruszył temat leków w U S A.
No dawaj, dawaj.
I czy sądzicie, że coś się zmieni? Bo wiemy, że teraz jest o-, o-, ogromna epidemia leków, e, benzo i diazepinów. E, m-, wiemy, że jest ta u-, ulica w Filadelfii, dzielnica Kensington, gdzie po prostu jest narkomania, po prostu się szerzy. Czy wy według was da się zrobić coś z tym, żeby jakoś to szybko i zgodnie z drogą państwa to zwalczyć w U S A?
Mała tylko errata, te kredyty studenckie to zostało zaproponowane przez prezydenta i też przyjęte przez kongres jeszcze w poprzedniej kadencji, ale to Sąd Najwyższy to zablokował. I to tego to nie weszło w czyn.
O, to może ja mam jakieś złe informacje.
Mhm.
To, to jeżeli to jest faktycznie, bo ja widziałem,
No znaczy, no tak, teraz na nowo coś tam próbują innym sposobem, no ale jeżeli Sąd Najwyższy raz to zablokował, to zablokuje to ponownie.
no, że próbują, ale
Głosami sześć przeciwko trzem, sześć republikanów przeciwko trzech demokratów w sądzie, no tak głosowali wtedy.
mhm. To może, jak, może jakieś złe informacje widziałem, bo widziałem, że jednak jakieś tam kwoty były anulowane i że dużo osób na to narzekało, że no, były kredyty, one zostały tam komuś, znaczy komuś, no, wielu osobom były, zostały anulowane i teraz musi ten no, taki przysłowiowy podatnik spłacać.
No tak, no bo jeżeli
I też widziałem, widziałem z tej uwagi, z tej, z tej strony widziałem taką krytykę. Ale mówię, jeżeli to jest jakaś fałszywa informacja, to za to bardzo przepraszam. Może jeszcze wystosuję, wystosujemy jakąś też małą erratę, poprawkę w przyszłym odcinku.
Tak jest.
No, będziemy mieli też temat, o, sorry, będziemy mieli temat do dyskusji.
Ym, tak, to właśnie jeszcze, właśnie jeszcze na koniec. Y, to pytanko, które właśnie wam, wam zadałem, wa-, wa-, właśnie o tą politykę lekową w U S A i właśnie walkę z tą narkomanią, y, czy lekomanią w U S A.
to, to jest w kompetencji stanów zasadniczo, stanów, władz lokalnych. To, to prezydent może coś tam na przykład Gwardię Narodową posłać, ale to jest no takie raczej, to jest duża decentralizacja w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Każdy stan ma swoją autonomię. Nawet jeżeli miniemy granicę pomiędzy taką Arizoną a Kalifornią, to widzimy przysłowiowe różnice w cenach na tych stacjach benzynowych. Że w Kalifornii wiadomo, że drożej, bo tam większe podatki. Nawet ogólnie w Stanach Zjednoczonych są na trzy rodzaje podatków. Federalne, stanowe i lokalne. I to tak samo jest polityka z lekami, czy tam polityka nawet odnośnie lokalnego departamentu policji.
No tak jest. Tym bardziej, że problem z, z tak zwanym war on drugs to nie jest coś, co, co się wzięło to całkiem niedawno. To jest problem ciągnący się dekadami i w wielu przypadkach też problem źle potraktowany, ponieważ bardzo często odpowiedzią szczególnie rządu federalnego było odpowiedzenie siłą na to, czyli jakieś bardziej restrykcyjne prawa, większy udział policji w ściganiu no, tak zwanych narkomanów, już tak mówiąc bardzo, tak bardzo ogólnie. Kiedy, tak jak widać, te, takie decyzje, takie zmiany prawne nie przyniosły za wiele dobrego. Można nawet powiedzieć, że pogorszyły sytuację. Także jeżeli już ktoś chciałby robić coś nad, z tym problemem narkomanii, czy nawet z problemem właśnie kupowania leków, żeby tam nie zażywać do bardziej w celach rekreacyjnych, to raczej się to robi edukując. O, kot mi wstał. Robi się to bardziej edukując ludzi o szkodliwości narkotyków, tak samo jak mówi się o szkodliwości na przykład, na przykład alkoholu czy papierosów. No mówię, przemoc to nie jest odpowiedzią. Odpowiedzią jest edukacja ludzi odpowiednio.
Dokładnie tak. I właśnie tym ważnym dla, dla całego przebiegu wyborów elementem, elementem. E, kurde, czekaj, jak, jak, jak było, wątpię.
Wątkiem.
No to tam, to, to, no to, to tam wiesz, to tam dotniesz.
Wątkiem.
I tym ważnym dla wyborów wątkiem dla U S A e, zakończymy. Ja byłem Łukasz i byli dzisiaj ze mną Paweł Pruszczak
Dziękuję bardzo.
i Adrian Mroczkowski.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy za dzisiaj i jeszcze na, na bank damy wam znać na temat tego, co dzieje się w U S A. Do zobaczenia.